Siądźmy na chwilkę. Krótkie słowo wstępne. Dzisiejsze słowo wstępne nosi tytuł Plotki i szemrania. Otwórzmy sobie przypowieści Salomona najpierw na 11 rozdziale. Najpierw przeczytamy kilka fragmentów Przypowieści Salomona lub Księga Przysłów, w zależności od tłumaczenia. Fragment pierwszy to jest rozdział 11, werset 13. Plotkarz krąży wśród ludzi i zdradza tajemnice, lecz człowiek godny zaufania jest dyskretny. Następny fragment, rozdział 20, werset 19. Gaduła krąży po ludziach i zdradza tajemnice, nie zadawaj się zatem z plotkarzem. Następnie mamy rozdział 26, werset 20. Nie ma drewna, gaśnie ogień, brak plotkarza, cichnie kłótnia. I w tym samym rozdziale werset, to był 22, a teraz werset 20. Nie, przepraszam, teraz 22. Słowa plotkarza są jak łakocie, łatwo wpadają głęboko do wnętrza. Więc czym jest plotka? Jak sobie sprawdzimy w słowniku, to plotka to jest wymiana informacji o nieobecnej osobie o zabarwieniu oceniającym. Myślę, że można by śmiało powiedzieć, że to zabarwienie oceniające to jest tak nas trochę usprawiedliwia, jak sobie tak pomyślimy, że nie, no, że my jak tam plotkujemy, to żeby to była plotka, to musimy tam kogoś tak obgadać, tam mu tam pocisnąć. Prawda? Natomiast jest taka, że kiedy rozmawiamy o kimś, kto jest nieobecny na zasadzie, a ja słyszałem to, a ja słyszałem tamto, no to już mamy do czynienia z plotką. I może tak, w ogóle w tej definicji, to jest ciekawe, jak sobie sprawdzimy w słowniku definicję, to jest tam napisane, że plotka ma funkcję społeczną. Że jakby ludzie się boją tego, że zostaną oplotkowani, że jakby to jest taka funkcja społeczna, która sprawia, że ludzie się boją robić pewne rzeczy, bo boją się tego, że ludzie ich tam obgadają i że im opinia spadnie i tak dalej, i tak dalej. Jakby w Kościele tego w ogóle nie uznajemy. Dobrze, doskonale widzimy, że Bóg raczej plotkarzy nie lubi, nie lubi plotek i jakby w ogóle musimy o tym zapomnieć, że plotka jest narzędziem do czegokolwiek.
Przykłady. No właśnie, bo to jest najczęściej, to jest właśnie największy problem. Co jest plotką, co nie jest plotką. No na przykład odwiedziliśmy brata czy siostrę, przyjeżdżamy do kościoła i ktoś nas pyta, co u nich. Byliśmy, widzieliśmy, rozmawialiśmy, na pewno pozdrowili, na pewno nie mają nic przeciwko. To nie jest plotka, to jest zwykła rozmowa. Byliśmy u brata, przyjechaliśmy, a co tam u nich ciekawego? No tam zrobili to, tamto, nie ma problemu, żadnych niedomówień. Kolejna sprawa, co nie jest plotką, to jest na przykład ostrzeżenie. Często bywa tak, może nie często, czasami, na szczęście czasami, że jest jakaś osoba, która na przykład była w kościele, której już nie ma, która została usunięta z kościoła, albo która sama się usunęła przez różne jakieś tam buntownicze postawy. Są też jacyś internetowi nauczyciele w dzisiejszych czasach, z którymi trzeba sobie radzić. No więc w sytuacji, w której pastor ostrzega przed jakąś osobą, też nie jest to plotka. To jest po prostu troska o owczarnię. I oczywiście tutaj po stronie pastora leży to, żeby no właśnie nie zamienić tego w plotkę. To znaczy, jeżeli mamy osobę, która na przykład została z kościoła usunięta, albo osobę, która z kościoła odeszła, no to jakby nie wywlekamy spraw i problemów, o których były prowadzone prywatne rozmowy między na przykład właśnie pastorem czy starszymi, a tą osobą. Mówimy tylko tyle, ile trzeba. Właśnie po to, żeby nie zamienić tego w plotkę. Kolejna sytuacja, która nie jest plotką, to jest poradzenie się pastora. To znaczy, widzimy, że jest problem u jakiegoś brata albo u jakiejś siostry. No i co jest tutaj ważne? Najpierw rozmawiamy. Jako brat, jako siostra mamy obowiązek, żeby kiedy dostrzeżemy na przykład jakiś grzech, żeby zapytać. W duchu łagodności oczywiście, nie w duchu jakiegoś ogromnego pouczenia, ale w duchu łagodności zapytać, co się dzieje. Porozmawiać, zasugerować coś. I kiedy nie jesteśmy w stanie tego problemu rozwiązać, kiedy widzimy, że jakby nasze starania, nasze siły, no tutaj niestety nic nie zdziałają, to takiej osobie wtedy powinniśmy powiedzieć, że słuchaj, no ja się poradzę pastora w tej sprawie, dlatego że no jest to skomplikowana sprawa, ja chcę ci pomóc. Widzę, że nie wiem, brniesz w grzech, żyjesz w grzechu, robisz coś niewłaściwego. I wtedy to nie jest plotka. Przychodzimy do pastora i mówimy: pastorze, potrzebuję porady, potrzebuję pomocy. Zaobserwowałem coś takiego, zaobserwowałem coś takiego u brata, u siostry. Ale gramy w otwarte karty. Nie ma tu jakiegoś szeptania, jakiegoś ja tam nie powiem mu, że powiedziałem pastorowi, bo będzie się na mnie gniewał, bo jakby no troszczymy się o duszę naszych braci i sióstr. Więc takie rzeczy w ogóle nie powinny nas zaprzątać, że ktoś się będzie na nas gniewał. Tylko powinniśmy grać w otwarte karty, po prostu.
Na pewno plotką jest taka sytuacja, w której oceniamy kogoś pod ich nieobecność. Kogoś nie ma, a my o tej osobie rozmawiamy, oceniamy ich postępowanie. To jest plotka. Tak, żeby sobie posiedzieć i pogadać, pooceniać, poczuć się lepiej. Plotką na pewno jest też rozmowa o osobie, której nie ma, na zasadzie, a ja słyszałem to, a ja słyszałem tamto. Ciekawe, co u Czesia. No, ja słyszałem, że u Czesia to, a ja słyszałem, że u Czesia tamto, a ja słyszałem jeszcze coś innego. Problem z plotką polega na tym, że jak się plotkuje o ludziach, to ci ludzie, którzy o nich plotkują i rozmawiają, po pierwsze budują fałszywe przekonania o nich. Rozmawiamy o kimś, kogo nie ma. Ta osoba nie może się obronić, a nawet kiedy rozmawiamy o rzeczach, które pozornie nie są złe, tylko właśnie rozmawiamy na zasadzie, a ja słyszałem to, a ja słyszałem tamto, to ta osoba nie ma możliwości, żeby sprostować jakieś błędy, żeby je wyjaśnić. I w ten sposób dochodzi do sytuacji, w której ci ludzie, którzy o tej osobie rozmawiali, nabierają fałszywych przekonań o tej osobie. Krótko mówiąc, kłamią. I żyją w kłamstwie. I w sposób nieprawdziwy, niezgodny z rzeczywistością będą do tej osoby podchodzić na przykład. Będą ją traktować, będą o niej myśleć. A tak naprawdę tylko i wyłącznie dlatego, co sami sobie w swojej głowie stworzyli, poprzez to, że biorą uczestnictwo w plotkach. Plotki prowadzą po prostu do rozłamów. Tworzą się jakieś kliki, ludzie zaczynają między sobą plotkować o jakichś innych osobach, tamte osoby zaczynają gdzieś z jakimiś innymi ludźmi, z których po prostu może trochę bardziej lubią, rozmawiać i tworzą się w ten sposób w Kościele podziały. I temu mówimy stanowcze nie. Jak sobie przeczytamy, otwórzmy sobie list do Rzymian, pierwszy rozdział, 18 do 31, dłuższy fragment, ale żeby nie wyrywać tego z kontekstu, bo kontekst jest tutaj ważny. Rozwijmy ten temat. Otóż Bóg nie jest obojętny. Wszelki przejaw bezbożności i niesprawiedliwości ludzi, którzy nieprawością tłumią prawdę, spotyka się z gniewem nieba, gdyż to, że on istnieje, jest dla nich oczywiste. Bóg sam pozostawił im ślady swojej obecności. Jego niewidzialna istota, to jest wieczna moc i boskość, od stworzenia świata przemawia w jego dziełach, wyraźnych przecież i widocznych, także nie mają wymówki. Poznali zatem Boga, nie oddali mu jednak należnej czci. Nie okazali mu też wdzięczności jako Bogu. Mnożąc wątpliwości, stali się w końcu niezdolni do trafnego osądu. Na bezmyślność ich serc nałożyło się ponadto zaślepienie. Podając się za mądrych, właściwie zgłupieli. Zastąpili przy tym chwałę nieśmiertelnego Boga podobizną śmiertelnego człowieka, wyobrażeniami ptaków, ssaków oraz płazów.
Dlatego Bóg wydał ich na pastwę żądz ich własnych serc, dalecy od czystości, bezczeszczą zatem swoje ciała między sobą. Ci właśnie, którzy Bożą prawdę zmienili w fałsz i z nabożną czcią służą stworzeniu zamiast Stwórcy, godnemu chwały na wieki. Amen. Dlatego właśnie Bóg wydał ich na pohańbienie. Ich kobiety zamieniły potrzeby naturalne na nienaturalne. Podobnie mężczyźni porzucili naturalny pociąg do kobiety i oddali się współżyciu między sobą. Mężczyźni z mężczyznami dopuszczają się bez wstydu i ściągają na siebie samych zapłatę godną ich zboczenia. Poszanowanie Boga przestało być dla nich ważne, dlatego również Bóg wydał ich na pastwę rozumu, niezdolnego do trafnych ocen, także czynią to, co nieprzyzwoite. Oni, ludzie pełni przeróżnej niesprawiedliwości, zła, chciwości, niegodziwości, zazdrości, chęci mordu, niezgody, podstępu, złośliwości, plotkarstwa, oszczerstwa. Ludzie nienawidzący Boga, zuchwali, zarozumiali, promujący samych siebie, wynajdujący zło, nieposłuszni rodzicom, nierozumni, niesumienni, nieczuli, bezlitośni. W takim towarzystwie znajdujemy się wtedy, kiedy oddajemy się plotkom i kiedy jesteśmy plotkarzami. To jest nasze... Możemy sobie tą całą listę wtedy przeczytać i zastanowić się, czy chcemy się w takim miejscu znaleźć duchowo. Więc Bóg nie lubi plotkarstwa. Bardzo nie lubi plotkarstwa. A z plotkarstwem bardzo blisko związane jest szemranie. To jest bliski krewny plotkarstwa. Jak sobie wyszukamy hasło szemranie, albo hasła w ogóle jakby wychodzące z tego rdzenia w Biblii, to jest tego mnóstwo. W Starym Testamencie szczególnie, no i dla nikogo nie jest niespodzianką, że najwięcej wtedy, kiedy mówimy o wędrówce Izraelitów przez pustynię. Jak sobie otworzymy Księgę Wyjścia 16, 2-3, tam na pustyni cała społeczność Izraela zaczęła szemrać przeciw Mojżeszowi i Aaronowi. Szkoda, że już w Egipcie nie uśmiercił nas Pan, narzekali, gdzie mogliśmy sobie usiąść przy garnku pełnym mięsa i najeść się chleba do syta. Wygląda na to, że wyprowadziliście nas na tę pustynię, żeby nas wszystkich zamorzyć głodem. Tak to czasami bywa, że najpierw jesteśmy wdzięczni za Kościół, jesteśmy wdzięczni za to, że pastor zwraca uwagę na grzech, jesteśmy wdzięczni za to, że w Kościele mówi się o tym grzechu, że nie toleruje się go. Jesteśmy wdzięczni za to, że Kościół jest prowadzony w sposób taki, w którym znana jest jego wizja, w którym pastorzy starsi dążą do tej wizji, do tego, żeby ją wypełnić i tak naprawdę robią to bezkompromisowo, dopóki to nas nie dotyczy. Później jakieś decyzje się pojawiają, które nam się nie podobają i zaczynają się właśnie takie historie. Tak samo jak z Izraelitami. Super, że Bóg ich wyprowadził z Egiptu.
Wdzięczni byli, cieszyli się do czasu, kiedy przyszły jakieś trudności. Do czasu, kiedy te trudności zaczęły ich dotyczyć. Wtedy zaczęło się szemranie. I to szemranie w Kościele również dzisiejszym niestety ma miejsce. Zazwyczaj wygląda to w taki sposób, że zapada w Kościele jakaś decyzja albo coś jest powiedziane nieprzyjemnego, coś trudnego i zaczynają się rozmowy za plecami pastora, za plecami starszych. Ale wymyślił, ale słyszałeś, jak jej powiedział? No nie, no teraz to będzie nie wiadomo co. I tak dalej, i tak dalej. I to jest szemranie. Taki był Kościół, a teraz będzie to i tamto. I to jest szemranie. Szemranie, które prowadzi do nieposłuszeństwa Słowu Bożemu po pierwsze, dlatego że wszyscy znamy fragment listu do Hebrajczyków 13-17. Mamy ostrzeżenia na ten temat, na przykład w pierwszym liście do Koryntian, jak sobie otworzymy 10 rozdział, 10-11. Ani nie szemrajcie, tak jak niektórzy z nich, to jest oczywiście o ludu Izraela, który szedł przez pustynię. Ani nie szemrajcie, tak jak niektórzy z nich, przez co poginęli z ręki niszczyciela. Wszystko to dla przykładu dotknęło tamtych ludzi i zostało opisane, by służyć za przestrogę nam, żyjącym u kresu wieków. Szemranie również prowadzi do podziałów w Kościele, prowadzi właśnie do tego, że dochodzi do rozłamów, dochodzi do jakiegoś sprzeciwiania się starszym, dochodzi do tego, że zaczynamy nagle oczekiwać, że Kościół będzie się dopasowywał do nas. A powinno być całkowicie odwrotnie. Ludzie powinni się dopasowywać do Kościoła i innej niestety sytuacji w Kościele nie ma. I teraz, jeżeli jakby na tej sali prawdopodobnie nie ma nikogo, kto jest niewinny w tej kwestii. Każdemu się zdarzyło szemrać, każdemu się zdarzyło plotkować i każdemu się to zdarza czasami, bo czasami człowiek się po prostu nie pilnuje. No ale właśnie po to jesteśmy Kościołem i po to uświadamiamy sobie pewne rzeczy, żeby po pierwsze nie mieć wymówek i wiedzieć dobrze, czym są plotki i szemrania. Jesteśmy też Kościołem po to, żeby się nawzajem pilnować, nawzajem napominać i stopować wtedy, kiedy trzeba. No i przede wszystkim, jeżeli ktoś do tej pory sobie nie zdawał sprawy z takich rzeczy, że jakby jest to problem, a wie, że zdarzały mu się takie sytuacje, no to po prostu powinien odpokutować. Jeżeli już nie odpokutował, to powinien odpokutować, powinien przeprosić Pana i więcej po prostu nie brać w tym wszystkim udziału. I my powinniśmy się nawzajem pilnować. W sytuacji, w której jesteśmy gdzieś razem i jakby już nie ma o czym gadać, tylko zaczynamy gadać o nieobecnych, albo zaczynamy narzekać na Kościół, albo zaczynamy narzekać na cokolwiek tak naprawdę związanego z Kościołem, to może po prostu pora iść do domu, bo już nie ma o czym gadać. Albo zmienić temat. Tak jest najlepiej.
Tak jest najlepiej. Także, tak jak mówię, każdy jest temu winny, każdemu się to zdarzyło. Może się zdarzyć, ale potraktujmy to jako upadek wtedy, jeżeli się zdarzy i odpokutujmy z tego. I no mi się szczerze mówiąc zdarzyło szemrać kiedyś, no ale później jakby rozmawiałem z pastorem i powiedziałem mu, że przepraszam, bo no, wdałem się w taką sytuację i zgrzeszyłem przeciwko Bogu i przeciwko tobie też. Dlatego, że to jest poważna sprawa. Bo od takich rzeczy zaczynają się podziały w Kościele. Małymi kroczkami i dochodzi do różnych trudnych sytuacji. A podziały w Kościele tolerowane nigdy nie będą. I osoby, które takie podziały wywołują, ja tu nie mówię o kimś, komu się zdarzy upaść, ale mówię tutaj o pewnym sposobie funkcjonowania w Kościele, no to takie osoby, które w ten sposób w Kościele funkcjonują, że te podziały wywołują, po prostu będą z Kościoła usuwane. Nie sądzę, żeby w tej chwili na tej sali były takie osoby, ale wszystko się może zdarzyć. Kościół się rozwija, przychodzą nowi ludzie i też uczulam, żeby zwracać na to uwagę. I żeby mieć tę świadomość, że to nie jest niewinna sprawa. A wręcz przeciwnie, gdyby była niewinna, to w Słowie Bożym nie byłoby tyle o niej i nie byłoby tylu przestróg. Amen.